Szykuję sukienkę do nagrania, które będzie już dzisiaj. Robię ostatnie poprawki. Kopciuszek. Kto to był z tej bajki? Kopciuszek, który z piżamy przebierał się w sukienkę. Kopciuszek.
Tak wygląda właśnie moja pracownia. Niestety nagle po prostu zaczęła się burza.
Natomiast tak łatwo się nie poddam. Ale trzeba sobie radzić w każdych warunkach. Inspiracja do powstania tego modelu były moje podróże po świecie, ludzi, muzyka. Oczywiście mój DJ set, ponieważ jest to w dużej mierze muzyka zainspirowana różnymi brzmieniami ze świata, więc ta sukienka super odzwierciedla taki świat nomadyczny. I przede wszystkim też bardzo się inspirowałam Afryką, pustynią, duną i miejscem, do którego bardzo chcę polecieć. I będzie to taki manifest, żeby lecieć właśnie do Namibii.
Siya Nuit.